Kinga Korta urodziła. Na świecie jest już kreska jej synek. Kinga Korta, 50 L. Urodziła. Na świecie jest już kreska jej syn, Grayson. Okazuje się, kreska narodziny CH bobca gwiazdka TVNu ukrywa ba kreska do teraz. Nasz maluch urodzi się w tym tygodniu, wyjawiła. ZDJ się Kinga Korta, 2015 rok /Baranowski /Akpa. Kinga Korta popularno zdobywa dzięki udziałowi w programie Ony Hollywood. Na antenie TVN pokazywa swoje luksusowe kreska życie za oceanem. Reklama. Przy okazji relacjonowa te kreska starania o dziecko. Nie ukrywa ba, kreska marzy o potomstwie. Długo nie mogła zajwuci kreska, lecz w końcu stało się. Celebrytka ogłosi ba, kreska ona i M zostan rodzicami. Podczas trwania ci kreska Y Korta przyleciała do Polski, gdzie z radości udziela ba wywiadów. Ujawni ba, kreska urodzi synka. Teraz okazuje się, kreska ECH bopiec jest ju kreska na, wiecie. Otrzyma Pimi Grayson. Dziękuję bardzo za wszystkie kreska życzenia. Nasz maluch urodzi psi w tym tygodniu, jest cudowny. Nie mo kreska myśli doczeka, kiedy zobaczymy, jak dorasta, rozwija się przekształca w doskonałych ludzkich istot. Tymczasem będziemy cieszyć się nieprzespanymi nocami, zmian pieluszek, pebaczem, krzykiem i wszystkimi innymi luksusami, które towarzysz byciu nowymi rodzicami, napisała Kinga na swoim profilu na Instagramie. SZCZ, liwym rodzicom gratulujemy.
Kinga Korta szczerze o ci kreska Y. Nie czuje się najlepiej. Zobacz więcej materiałów. Wideo Kinga Korta Pobba Kabasi ZZCZ, Ciana wie, kreska E będzie miała syna.